Tak więc jesteśmy już w drugiej części, yy, gdzie porozmawiamy trochę o regeneracji, o tym, jak możemy na to wpłynąć i czy to w ogóle jest potrzebne. I właśnie przechodząc na wstęp jeszcze, czy w ogóle tre, y, zawodnik powinien zawracać sobie głowę y, regeneracją, rolowaniem, rozciąganiem i innymi aspektami, czy po prostu nie wystarczy to, że trenuje? Y, czy musi zwracać uwagę na te szczegóły, bo tak zwane detale.
Oczywiście, że tak. Dzisiaj patrząc na, na to, w jaki sposób progresywnie piłka nożna się rozwija, w jaki sposób coraz młodsze kategorie wiekowe zaczynają więcej trenować, świadomość tych wszystkich zawodników, rodziców i trenerów stale wzrasta i doskonale wiedzą, że jakby ten taki podstawowy trening klubowy nie do końca spełnia te wszystkie wymogi realiów piłki nożnej, więc trenuje się więcej, trenuje się ciężej, ale bardzo często zapomina się o tej regeneracji, co jest ogromnym błędem. Nie ma możliwości takiej, żeby zawodnik trenował więcej, a regenerował się tak jak do tej pory. Nie. Trenujemy więcej, więc regenerujemy się również więcej. Dlatego uważam, że jak najbardziej taka stricte regeneracja pod kątem tego, co zawodnik może sam wokół siebie zrobić, czyli różnego rodzaju zabiegi pod kątem automasażu, pracę na tkankach miękkich, rolowanie, rozciąganie różnego rodzaju odnowy biologiczne pod kątem mm, pryszniców, kąpieli ciepło, zimno, sen przede wszystkim, nawadnianie organizmów i odpowiednie żywienie, no to jest coś, coś fundamentalnego, coś, co zawodnicy w dzisiejszych czasach oczywiście muszą, muszą wykonywać najlepiej jak potrafią. Jeżeli tego nie będą robić, nie będą stale robić postępów, nie będą progresować zarówno pod kątem stricte boiskowym i tutaj, jeżeli chodzi o przygotowanie motorycznego, efekt będzie taki, a nie inny, że organizm po prostu w takim jakby najważniejszym momencie nie wytrzyma, pojawi się kontuzja, pojawi się przetrenowanie, pojawi się takie wypalenie, brak świeżości emocjonalnym, pod kątem takim emocjonalnym, psychicznym i nie jest to nic dobrego. Także jak najbardziej regeneracja jest fundamentalna, jest kluczowa, jest najważniejsza wręcz bym powiedział, patrząc na dzisiejsze realia piłki nożnej.
Regeneracja jest ważna, to już wiemy. Zatem e, rozciąganie wokół ostatnio, wokół którego ostatnio narosło wiele mitów i niedomówień. Czy rozciąganie właśnie, e, akurat teraz się zajmiemy przypadkiem po treningu, czy rozciąganie po treningu może wpłynąć jakoś korzystnie na naszą regenerację?
No jest to temat bardzo kontrowersyjny, patrząc na dzisiejsze realia przygotowania motorycznego, na, na wszystkie trendy, jakie panują teraz i w internecie, i w wielu książkach i tak dalej. No, kiedyś było jasne i wyraźne to, że po treningu obowiązkowo musi być rozciąganie. Coraz więcej jednak badań pokazuje, że wcale jednak tak do końca nie musi być. My osobiście mamy tutaj w Football Training Center taką metodologię, że oczywiście Mówimy o tym, że rozciąganie jest ważne, ale bardziej chyba kierujemy się ku temu, żeby popracować nad czymś takim jak mobilizacja stawów, czyli poprawianie zakresów ruchomości. Nie ma może tutaj to stricte na celu jakby takiej regeneracji zniszczonych tkanek mięśniowych, lecz poprawę wzorca ruchowego. Natomiast jesteśmy zdania, że te całe rozciąganie, czyli walka o to, żeby ten mięsień był zregenerowany, lepiej ukrwiony i tak dalej, powinna raczej odbywać się nie w dniu tego treningu czy tam meczu, lecz prędzej na, na następny dzień, w momencie, gdy tak zwane pojawiają się domsy, czyli te, te bóle mięśniowe, wtedy gdzieś ten mięsień powinien, uważa, tak uważamy, zostać rozciągnięty, lepiej ukrwiony, żeby te, ten cały układ krążenia popracował, gdzieś tą w cudzysłowie taką zniszczoną krew, to wszystko, ta, te, te całe zmęczenie uszło do układu limfatycznego i gdzieś to wszystko rozeszło się w cudzysłowie, mówiąc tak kolokwialnie, po kościach. Bardziej bym oscylował ku temu, żeby po, stricte po treningu zawodnik poświęcił odpowiedni czas na tak zwane, na tak zwaną pracę na tkankach miękkich, automasaż, czyli popularne rolowanie.
No właśnie, czyli możemy gładko przejść do rolowania. Yy, czyli trener uważa i praktykuje wśród swoich zawodników właśnie rolowanie po treningu.
Zgadza się, zgadza się. Przed i po treningu.
Właśnie, yy, tu znowu przechodząc do kolejnej kwestii. Yy, mówi się, że przed treningiem szybkie rolowanie, po treningu wolne. Czy ma to jakieś uzasadnienie?
Uważam, że, że oczywiście jak najbardziej ma. Dlaczego przed treningiem jesteśmy zwolennikami tego, żeby pracować w, w sposób dynamiczny już w momencie, gdy rozpoczynamy przygotowanie do treningu na, na rollerze? Dlatego, ponieważ cały ruch piłkarza, cały trening również odbywa się w sposób dynamiczny, więc może pod kątem takim psychologicznym, może pod kątem już takim mm, lekko, lek, lekka fantazja, nie wiem jak to nazwać, ale jesteśmy zwolennikami ku temu, żeby przed treningiem już mocno popracować w sposób dynamiczny, żeby już tego zawodnika stale pobudzać, żeby już ten trening był od pierwszych minut z takim, w takich, w takich kuluarach, w takich, w takich barwach naprawdę wysiłku dynamicznego, bo tak wygląda, bo tak wygląda mecz, bo tak wygląda poruszanie się piłkarza po boisku i tak dalej. Dlatego jesteśmy zwolennikiem, żeby przed treningiem zawodnik pracował na, na rollerze w sposób dynamiczny, dynamiczne ruchy, przygotowywanie już tego mięśnia, natomiast po treningu raczej spokojniej, raczej w sposób takiej regeneracji, popracować spokojnie z tym rollerem, te wszystkie <clears throat> mięśnie, mięśnia, te wszystkie miejsca na mięśniach, które gdzieś są obolałe, bardzo mocno rozrolować, rozbić te wszystkie tkanki mięśniowe. Natomiast zdarza się w momencie rozpoczęcia pracy przygotowawczej z, pod kątem motoryki z piłkarzem, że zawodnik już na, na dzień dobry nie jest w stanie szybko się rolować, bo ponieważ ma tak mocno pospinane mięśnia, że nie jest to realne, dlatego jest to wtedy zupełnie inna praca, ale mm, świadomość zawodników stale wzrasta i my osobiście tutaj zawsze jesteśmy świadkami tego, że na obozach coraz więcej zawodników już przyjeżdża na treningi ze swoimi rollerami. Coraz więcej nasze badania pokazują, że napięcia mięśniowe nie są taką jakby główną przyczyną bólu tego wszystkiego, bo zawodnicy regularnie stale się rolują. To oczywiście nas bardzo cieszy i brawa za to dla wszystkich zawodników. Rolować przed i po treningu się trzeba.
To, co trener powiedział odnośnie właśnie takiego szybkiego rolowania przed, że to może być troszkę fantazja. Ja sam odczuwam taki efekt, jeżeli mam powiedzieć o sobie, że w trakcie, gdy ja się roluję szybko przed treningiem, to jakoś taki efekt psychologiczny, może bardziej zabieg psychologiczny, aniżeli faktyczne działanie, ale po prostu lepiej się czuję. Ale tak jak widzimy po, znaczy ja z trenerem widzę po lewej rollery, jaki roller wybrać? Czy ma to znaczenie, czy on będzie gładki, bez żadnych wypustek, czy właśnie będzie z wypustkami, z jakimiś innymi wzorami?
No oczywiście, no, w zależności jakie są możliwości finansowe i organizacyjne klubu, czy też nawet zawodnika, najczęściej, no, najczęściej ja osobiście patrzę na, patrząc na zawodników i na ich wyposażenie, jeżeli chodzi o roller, no to mógłbym powiedzieć pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Część ma z wypustkami, część ma gładkie. Jaki lepiej, lepiej, jaki lepiej używać? Naprawdę bardzo dobrze jest, jeżeli zawodnik już ma jakikolwiek.
Mm.
Natomiast gdzieś przyjęło się tutaj według tych wszystkich badań, które w literaturze możemy też zobaczyć, czy nawet w internecie, że przed treningiem gdzieś tutaj akcent musi być na, na te rollery z wypustkami, ponieważ one w jakby w, w lepszy, w bardziej taki mocniejszy sposób są w stanie ukrwić ten mięsień i przygotować go do, do treningu. Natomiast po treningu gdzieś ten roller gładki będzie bardziej może pożyteczny dla nas, odegra lepszą rolę, no, ponieważ gdzieś pomoże nam w odpowiedni sposób i taki, taki płynny sposób odpowiednio tą naszą krew, która jest w tych mięśniach teraz zaraz po treningu spompowana, umieścić w odpowiednich komórkach, poprawić tą całą regenerację.
W takim razie mamy zawodnika, który po treningu już się porolował, idzie do szatni, pora na prysznic. Czyli przechodzimy do kwestii pryszniców zimnych, zmiennocieplnych. Czy ma to jakieś uzasadnienie? I jeżeli tak, to który prysznic lepiej stosować? Zmiennocieplny czy prysznic typowo z zimną wodą?
Ja osobiście jako zawodnik raczej stosowałem prysznice ze zmienną temperaturą. Teraz jest oczywiście pewnego rodzaju taka moda, że gdzieś leczenie zimnem, krioterapia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, no, tak jak już wspomniałem wcześniej, w zależności od możliwości organizacyjnego, możliwości organizacyjnych i klubu, i samego zawodnika są takie, a nie inne dostępne rzeczy do, do regeneracji jako odnowa biologiczna. Natomiast ja osobiście stosowałem prysznice ciepło, ciepło-zimno. No i nie narzekam jakoś też mocno na, na brak regeneracji, czułem się po nich bardzo dobrze. Oczywiście, gdzie, jeżeli zdarzają się takie sytuacje, że jest okres przygotowawczy, zawodnicy są na obozach, mają dwie, trzy jednostki treningowe nawet yy, każdego dnia, wówczas częściej preferowane może być właśnie ten zabieg stricte yy, pryszniców, czy też nawet wejścia do, do beczki z zimną wodą. Tak jak już wspomniałem, właśnie stricte z tą taką ujemną temperaturą, gdzieś ono może ma mocniejszy wpływ na tą, na tą regenerację, pobudza bardziej ten układ krążenia do tego, żeby gdzieś ta krew cała filtrowała się w naszym organizmie. Natomiast na co dzień, nie, w zależności też ilu, tak jak wspomniałem, ile jednostek treningowych zawodnik ma, tak powinien tą regenerację odpowiednio dobrać. Natomiast jeżeli przypuśćmy, że zawodnik ma jeden trening dziennie, więc uważam, że gdzieś ta ciepła, zimna woda na zmianę odegra swoją, odegra swoją rolę.